Tym razem podsumujemy, ile czasu przepracował dany pracownik w całym miesiącu. Staję w komórkę V dwa, klikam sobie autosumowanie, klik, sprawdzam, czy rzeczywiście te komórki chcę podsumować. Drugi raz klikam w autosumowanie i gotowe. Staję w prawym dolnym rogu i klikam dwukrotnie. Klik, klik i zobacz, przekopiowane już do końca. Stanę za kolumną V, znowu klikam dwukrotnie klik, klik i zrobiłam autodopasowanie tylko kolumny V. Natomiast zobacz, że wyniki są pokazane bez sensu. To nam pokazuje, że ten człowiek przepracował, no niby, że przepracował jedenaście godzin. pięć, pięć i dziewięć to jest czternaście, więc nie mógł przepracować jedenastu. Podsumowanie jest zrobione dobrze, ale formatowanie jest złe. Więc zobacz, jak wiele zależy od tego formatowania danych. Zaznaczam te dane, prawy przycisk myszy, formatuj komórki i wybieram sobie, popatrz, o ten format trzydzieści siedem, trzydzieści, pięćdziesiąt pięć. Pamiętaj, że ten format, który masz tu, pokazuje, ile jest łącznie godzin, a te formaty, które są tu, pokazują nam, która jest godzina. Więc jeśli chcesz pokazywać dane sumowane, ile godzin przepracował, ile miał nadgodzin, jaka była norma, to zawsze musisz używać tego formatu czasu. Robimy OK, no i wtedy już zobacz, wszystko wygląda bardzo przyjaźnie i prawidłowo. I rzeczywiście sto pięćdziesiąt pięć godzin wygląda zupełnie inaczej niż jedenaście. Dzisiaj to tyle, a w kolejnym filmie pokażę Ci, jak w takim przypadku policzyć wynagrodzenie pracownika. A na dzisiaj Excel i zrobione.